Dziś przedstawię Wam trzy najlepsze japońskie auta do kwoty 15 tysięcy złotych. Numer 1 Mitsubishi Lancer dziewiątej generacji z roku 2011. Najlepszą jednostką do wspomnianej kwoty jest chyba silnik o pojemności 1,8 litra generująca prawie 150 koni mechanicznych. Pojemne stosunkowo młode z dobrym wyposażeniem. Numer 2 Mazda Miata inaczej MX-5 małe dwuosobowe auto z napędem na tylną oś CO daje ogromną ilość radości z jazdy. Najczęstszą jednostką do tej kwoty to benzyniak 1,6 litra o mocy 110 koni mechanicznych. Super opcja na nadchodzące lato. Numer 3 Honda CRX Del Sol, kolejny kabriolet w tym zestawieniu. Auto, które na pewno wyróżni się spośród tłumu. Samochód wyposażony w dwa miejsca jednostkę 1,6 litra generującą 125 koni mechanicznych.